Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mm, Let's Def. Jeszcze nie wiem, jak to nazwałem, bo znaczy z Waszej perspektywy nazwałem, z mojej nazwę, bo nagrywam ten odcinek bezpośrednio po poprzednim. Dosłownie zobaczyłem, jak tam to nagranie wyszło, poszedłem do lodówki, wróciłem i nagrywam kolejny odcinek. A więc dobrze. A teraz pudło. Zajmiemy się pudłem. A, tu akurat dzisiaj wystarczy dodać collider pudełka. A, no i można już dodać to do prefabów. Um, teraz zaczyna się w sumie nieco trudniejsza część, bo teraz zajmiemy się teraz i w sumie do końca serii będziemy skryptować, skryptować i, roz, i rozwiązywać problemy z tym związane. Najpierw jednak dodajmy tu rigid body i mm, Gravity Scale ustawmy na zero, ponieważ czyli nie ma sam z siebie spadać, tylko w dość kontrolowany sposób ze stałą prędkością. Znaczy stałą, powiedzmy. Um, I co? I póki co mm, e, ustawię, myślę, mm, a, Boże, co ja pierdolę. Wypadałoby zrobić skrypt, zacząć skrypt na pudełko. Mm, właśnie. Tu będę sobie podjadać trochę sera. Okej. Przed chwilą trochę mi się pokraszowało. Um, znaczy nie przerwałem nagrania, ale to wszystko wytnę. Swoją drogą pokażę wam problem, który często miewam z tym edytorem i pokażę wam jego rozwiązanie. Tu w sumie mógł dać nawet pełny ekran, to się nie stanie, tu trochę utnięć, z czego nie korzystam. Okej, i ci, którzy programują w JavaScriptie, znaczy, przepraszam na chwilę. E, Okej. E, w tym miejscu mm, wyciszyłem mikrofon i zapomniałem go włączyć jak jakiś idiota totalny. I dobra, mm, nagrywam ten komentarz po wszystkim.
A więc dobra, w tym miejscu stworzę nową zmienną, czyli zmienna to jest taki coś, co przechowuje jakieś dane. Jakie to różnie, w tym wypadku za chwilę się okaże. W tym miejscu powinienem napisać nazwę, tylko nie wiem, czemu tego nie robię. Czyżbym zapomniał wyciąć fragment? Hmm. Aha, dobra. Aha, czyli to jest na prędkość, int to jest liczba, która nie ma nic po przecinku. No to jest e, niepotrzebne. Znaczy niepotrzebne jest, żeby było coś po przecinku. Teraz function start. Co się dzieje? Funkcje to są ogólnie jakby skrypty w skryptach i start, update i parę innych są automatycznie wykonywane przez program. Aha, dobra, teraz zmienna, która będzie przechowywać pudło. A, tak, tak, które będzie przechowywać dokładnie rigid body, czyli obiekt, yy, część danego ciała, która odpowiada za a, fizykę właśnie. Okej. Mhm. A, teraz zapomniałem jakiegoś tam skryptu i dlatego też... No nie, jeszcze nie. W każdym razie za chwilę chyba, nawet być może teraz, e, ponieważ uważam, że w trakcie programowania sprawdzanie pojedynczych komend e, na internecie nie jest nic złego. Oczywiście wytłumaczę to, jeszcze tego nie tłumaczyłem, bo jeszcze to nie jest ten moment. Tu get component po prostu pobiera komponent. Wow! Komponenty są części obiektów. Tutaj rigid body to jest na przykład właśnie komponent, tak jak już mówiłem, odpowiedzialny za mm, fizykę. Natomiast tu komponent, jaki wpiszę, to jest um, a, również rigid body. Aha, no tak, bo przypisuję do tego. Tak. W sumie racja. Ja naprawdę mm, powinienem chyba to najpierw obejrzeć przed tego komentarza, ale tyle po prostu czasu próbuję to dograć i tyle czasu mam z tym problemem, że naprawdę mi się już nie chce. No teraz velocity to jest część dokładnie rigid body, która odpowiada za prędkość, Y konkretnie w pionie. No i tu jest, że jest ustawiana automatycznie jako odwrotność wartości prędkość, w sensie taka, znaczy nie odwrotność, tylko przeciwieństwo, czyli na minusie.
Tu sprawdzam nagrywanie, prawda? Hmm. Hmm. Aha. No nie, tu akurat od razu. dziesięć. Do, tu można teoretycznie przypisać obiekt, aczkolwiek um, nie jest to potrzebne, gdyż y, w skrypcie jest fragment, który robi to automatycznie, więc o, widzicie, spada i się tak kręci. Teraz po prostu przystosowuję prędkość spadania do pudła. Bo wiecie, chodzi bardziej o wyregulowanie poziomu trudności. Jak widzę teraz na tym nagraniu, trochę to laguje i tak nie do końca widać to, więc ten prędkość. O, tak wydaje mi to chyba zatwierdziłem. Mhm. Jeszcze tu tylko zaznaczę opcję Fixed Angle, bo no wiecie, żeby się nie obracało. O, właśnie. W ten dokładnie sposób to miało działać. Teraz kolejny skrypt, który będzie odpowiadał za statek. Funkcję Game Over tworzę po to, żeby później móc um, po prostu wpisać w skrypcie Game Over i osobno dopisać, co się ma wtedy wykonywać. Właśnie. Mm. Tu On Collision Enter dwa D to jest właśnie jedna z tych, które Unity odpala automatycznie i odpowiada ona za... Mm, jest włączana w momencie kolizji dwóch dwuwymiarowych obiektów. Znaczy dwuwymiarowego, znaczy kiedy jeden z nich to jest ten, do którego jest przypisany skrypt, prawda? No, debug log po prostu wyświetla komunikat.
No i w tym momencie coś nie działa. Sprawdzam, czy jest komunikat. Nie ma. Oczywiście teraz będę przez dłuższy czas szukać rozwiązania go. W międzyczasie sprawdzę właśnie w sieci. W szukaniu, w którym nie ma nic złego, jak już mówiłem. Um, rozwiązanie oczywiście będzie banalnie proste. Być może już część z Was się domyśliła. A mianowicie chodzi o to, że zwyczajnie zapomniałem przypisać skrypt do obiektu. Tak, zdarza mi się to co jakiś czas. Nie, ja często powtarzam błędy. Na przykład w trzecim odcinku, który już nagrałem, zapomnia- też zapomniałem włączyć mikrofon. Nie, no, żartuję. Znaczy, nie wiem szczerze. Wydaje mi się, że nie, ale śmiesznie by było. Ogólnie często powtarzam błędy i tak wiem, jest to, że inteligentny człowiek to już nie powinien i człowiek uczy się na błędach, ale ja się muszę nauczyć, żeby uczyć się na błędach. No i tu szukam, i szukam, i szukam. Ja jeszcze chwilę poszukam pewnie. Okej, wygląda na to, że z pół odcinka co najmniej nagrywam przy e, wyłączonym mikrofonie. Uuu, trochę głupio. Opisywałem dokładnie wszystko, co robiłem. I się nie nagrało. I jestem teraz głupio. Muszę po prostu... Nie, nie mogę wyłączać mikrofonu. Muszę to potem to wyciszać wszystko, bo no to źle wygląda. Ja pieprzę, będę musiał po prostu dograć potem w postprodukcji coś, jakiś komentarz tego, co robię. Gadam, gadam, nawijam, kurwa i tyle. Fuck. W każdym razie mówiłem, że używam tego często i nie widzę w tym nic dziwnego. Próbuję dojść do tego, czemu nie działa. Może dlatego, że po prostu nie ma tu nic argumentu, którego i tak nie użyjemy. Zobaczmy. A, collision z dużej litery. A.
dwa D, dobra. Czy dobrej funkcji używam? No może problem był w brakcie, braku argumentów. Ok, zobaczmy teraz. Powinien się pojawić komunikat. A. Hmm. Aha, dobra, jestem idiotą. <laughs> Zapomniałem przypisać skrypt do obiektu. Teraz wszystko powinno działać. No właśnie, pojawia się komunikat. No, to byłoby na tyle materiału w sumie. I jeszcze zapiszę, jeszcze zapiszemy sobie planszę, mimo że jest niepotrzebne to, ale... Um, Ctrl S. Um, plansza główna. Albo główna. A, dobra, to byłoby na tyle. Zapraszam Was do kolejnego odcinka. Kiedyś tam. Znaczy za tydzień mam zamiar te odcinki, znaczy niekoniecznie tego odcinka, ale ogólnie na naszym kawowym e, kanale odcinki jakieś tam e, co tydzień nagrywać. I to byłoby w sumie na tyle. Nie zapomnijcie ocenić filmu, dodać go do ulubionych, rozesłać znajomym, jak się wam spodobał, zasubskrybować kanał, skomentować, jak macie coś do powiedzenia, cokolwiek. W każdym razie nasz kanał jest, ma, jest na tak bardzo początkujący, że nawet łapka w dół nam pomoże, więc naprawdę. Oczywiście łapki w górę lepiej, tak? Naprawdę, tyle samo pracy. No, to w sumie na tyle, nie przedłużam już. Cześć.